Sat Sri Akal everyone, witajcie kochani na naszym back to school. <laughs> Nie wiem, czy to będziecie oglądać chronologicznie, postaram się wrzucić wcześniej, bo raczej tu spoilerów nie będzie, a jednak chronologicznie no nie chcielibyście tego oglądać na Halloween. <laughs> No w każdym bądź razie jutro planujemy dojechać do sklepu z mundurkami. Dzisiaj mamy 28 sierpnia. No i właśnie rozpakowałam karton, który spakowałam na początku lata i myślałam, że może rozpakujemy go już w nowym domu. Rozpakowałam go sobie tutaj, bo planuję tak wyprać to i to w pralce. Miejmy nadzieję, że to się nie rozwali mi. Tu są wszystkie właśnie koszuleczki. Trochę tego mamy, aczkolwiek planuję kupić po zestawie, po koszulce większego rozmiaru, po sweterku większego rozmiaru, po stroju na WF, bo pod koniec roku, ostatnie, nie wiem, jakieś wyjście, obydwoje, że tak powiem, rozwalili flamastrami te swoje. Rozmiary są dobre, wszystko jest ok, tylko nie wiem, właśnie tego nie mogę doprać. Arwiego, tą drugą koszulkę, Anai, to upierałam już 5 razy i dopieram i nie schodzi, tutaj też widać. Więc to będzie taka awaryjna, ale muszę kupić im po nowym zestawie. Anai już kupowaliśmy te sukienki, to chyba już wspominałam. W każdym bądź razie Enaya bardzo chciała pod koniec roku i nie mogłam nigdzie dostać i dopiero teraz. Kupiłam też takie na Temu zestaw i skarpeteczki nowe. No, tak to ona ma dużo koszulek, które będą jej dobre i te takie bez logo są, że tak powiem, ładnie wyglądające, a te z logo to powiem wam, że tak się zużyły, ale to on i Arwi i Enaya w reception właśnie na początku tak mega zajechali, bo to wiecie, farbami i tak dalej i potem to ciężko było dobrać. A widzicie, a tutaj ten wygląda bardzo dobrze, nie? No ale niektóre są takie zszarałe niestety, więc one są takie bardziej awaryjne, ale mają też, że tak powiem, <laughs> lepsze, chociaż w kamerze to w ogóle kiepsko wygląda. Zobaczcie, w kamerze tak masakrycznie wygląda, ale nie jest aż tak źle. Nie jest aż tak źle, ale planuję kupić po zestawie, mamy po dwa właśnie w większym rozmiarze.
Jedziemy. Sat everyone, witajcie kochani w piątek. Jedziemy po mundurki. Are we going for the uniforms?
Yeah.
Nie. Potem later for fish?
Yeah. But what?
And later for park?
I mean, yes. But why? But we need to get collect the fish right now.
No, fish have to be on the end because we need to bring her to the water, yeah? Okay. Jedziemy po mundurki, bo jest back to school.
We need to bring it to the water.
<laughs> Od wtorku dzieci idą do szkoły.
Mommy,
No, this is where we're getting the uniform.
we've been here before.
Yeah, every year. Every year we're getting later and later. Five?
But am I?
<laughs>
So do you this one.
Yeah, 5 year old. Mm?
I don't know which one belongs to which school.
Don't worry, you don't have to know. No, stoimy w kolejce. Ładnie tam.
I want to work at another one.
Growing, growing. Rośnie nam tutaj. <laughs> Ale tak mało kupuję w porównaniu do tego, co w zeszłe lata. 64 funty wydane. <laughs> Można jechać dalej. Ok, jesteśmy w centrum handlowym. Tam jest zoologiczne.
What's that, Mommy?
I mamy zobaczyć różne rzeczy. No, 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 no. We're not playing with this stuff. Okay, let's go. Faster we do what we need, then faster we go for the fish. Come on. School shoes. Let's see if it's your size. So, no to mamy tego dużo w domu. No more school? What? What do you want? Oh, fluffy, fluffy. Okay. O, I was... Dwie pary shortów za 9, a tam w tym chcieli 10 za jedno. Może weźmiemy. Arvi, you want shorts to school?
Measure your feet. This is it the same height?
<laughs>
Is this the same height?
Yeah, we're going there. Pet at home. Are you happy?
Yeah.
Okay. Jesteśmy w Next poszukać butów. What? What you found it? What you found it? Okay, let's go. Hmm? <laughs>
What?
Tego nie kupujemy. <laughs> Here is, they say is bunny here.
I think
Look, there is in the house.
I'm hungry.
But akwarium musi działać przez 24 godziny, więc na razie mamy do czyszczenia akwarium, lekką dekorację i idziemy. Musimy wrócić jutro po rybkę. This for the dog, put the... Is it from both sides?
Yeah, but now
Okay, one second, because this one is waiting for the... Put in the crumbs here. It's waiting for the oil to be ready. No, just put it and switch to it around.
turn around.
Mm-hmm.
I can do that.
Yeah, perfect.
You be eat that, yeah?
Yeah, we eat that.
Mm.
I love it. Okay. Thank you for letting me.
Oh, you're welcome.
Waiting.
But when the oil is ready and I start putting to the oil, you cannot be here, yeah?
Okay.
You can put another one into the egg.
Okay, yes.
No, it's okay, put another to the egg. It's okay, put.
I put this one.
Mm-hmm.
Oh, this one is weird.
Because some of them are a little bit broken, yeah?
Yeah. Wait.
<laughs> No, just put and then pick up and put from opposite side. Mm? You can put the fog in the fish if you want. If it's bother you. Perfect. Just wait there because this is no space here. Okay, put it there, leave it in the egg. You can go. Wash your hands. To jest tylko z bułką tartą i jajkiem. A teraz planuję <laughs> zrobić ten miks dla nas. W sensie to dla dzieci będzie, a to z kurczakiem było dobre. Miejmy nadzieję, że z rybą też. Ja wiem, że chcę kurczak, no ale to panierka tylko. A nie mam tak dużo bułki tartej, mam jeszcze tylko trochę. Rybka nabiera kształtu, Enaya powiedziała, że ładnie pachnie i już głodna i chce już. <laughs> Ja sobie jeszcze ziemniaczki gotuję i z buraczkami będę jeść. Dziecięce są już gotowe, a tu się nasz zrobi. Mamy polski obiadek. <laughs> Nie kupiliśmy rybki, bo nie jesteśmy jeszcze na nią gotowi. Filtr musi działać przez 24 godziny. Ale kupiliśmy sobie <laughs> neonkowe ozdoby. Było to najtańsze, co tam było. Nie chciałam wyjść z pustymi rękoma. No i nam babka dała na zabicie różnych tych bakterii i tak dalej. Więc to musimy teraz zrobić. Włączyłam już, mam chodzić 24 godziny, to wtedy jutro będziemy mogli pojechać po rybkę. No. Trzeba przeczytać instrukcję i to zrobić. Moja pierwsza odpowiedzialność za nasz nowy pet.
Is it making her breathe?
And the second one will be change the color for a minute and then it's again normal.
Oh. And then it would be
Okay.
<gasps> blue.
I'm going to put one more. Teraz wrzucimy tę naszą nową dekorację. Ciekawe, jak to będzie wyglądać w środku. O, cały mój burdel tam widać. <laughs> Myślałam, że ukryję.
Who I go last?
A?
Who's the?
Put three, which color you want.
I want pink.
And then put it.
I want pink it this.
Huh?
I don't want.
Just throw it in. I will go sink.
Oh.
Huh?
It was.
Wow.
You cannot put too much because our thing is small, yeah?
Yeah.
Okay, now Arvi.
And you want to put some here that me. Really?
And Daddy?
And Dad, and he will leave his. And he will do his on the end when he's here.
Mm-hmm.
Is he here?
No, no, he's sleeping.
I don't know.
And we're going out in a minute, so okay, now me.
Yeah.
1, 2, 3. I'm going to put on ones and I will put in the corner where nobody put it so far.
Oh, my, you just splatted me.
How is look?
You splatted me. Wait.
Okay, white is Daddy, pink is yours, blue is Arvi, and mine is yellow.
No. But who is white?
Daddy.
Daddy. My name is Yari. Oh.
Teraz jesteśmy w parku na ostatnie spotkanie z koleżankami przed... A no, koleżanka, przyjaciółka. Best friend. Best friend for life? Best friend for life? <laughs> Czekamy na nią. Przyszliśmy za wcześnie. Umówiliśmy się na trzecią, jest gdzieś za 10, więc spoko loko. Yes! Powiem wam, że mieliśmy mieć tyle spotkań przez lato. Właśnie z Enają przyjaciółkami, z Arwiego kolegami. I udało się nam spotkać z każdym po razie. O, masakra. Jednak, wiecie, lato niby wszystko wolne, niby się ma czas, a się tego czasu też nie ma, więc... When you're swinging. <laughs> Zbieranie kasztanów. No ja bardzo chętnie przymierzyła mundurek. Arwi stwierdził, po co? <laughs> Ale obydwoje mówią, że tęsknią za szkołą i za przyjaciółmi. Yeah. Yeah.